Jeśli tak, oczywiście łapeczkę do góry możesz mi też zostawić. Mam nadzieję, że technicznie jest ok, bo parę ważnych słów też Wam chciałem przekazać dzisiaj. Przypominam, że mój nowy kurs Jak być wyzwaniem dla kobiety 2.0 do jutra jeszcze można pobrać w tej niższej cenie, także korzystajcie, bo bardzo wartościowa wiedza o budowaniu zainteresowania w oczach kobiety. Słuchajcie, często mam takie pytania, co mam zrobić, bo czuję dziwne napięcie w moim związku, w mojej relacji, próbuję porozmawiać z kobietą, pożartować, a ona po prostu, nie wiem, staje się agresywna, staje się nerwowa, albo się obraża. I teraz pytanie, co z tym zrobić? Widzisz, no, dla facetów to jest często niezrozumiałe, tak? My się tak często nie potrafimy zezłościć, podemocjonować. No naprawdę ktoś nas musi równo wkur, żeby po prostu, żebyś stracił panowanie nad sobą, ale kobiety są zazwyczaj dużo bardziej emocjonalne. I teraz zamiast ty przeżywać to, co ona ci powiedziała, zamiast przeżywać, że ci nie odpowiedziała, powinieneś zrozumieć, że powinieneś tutaj zmienić jej emocje, tak? Albo zastanowić się nad przyczyną, dlaczego ona odczuwa takie emocje w tej konkretnej sytuacji z tobą. I tutaj bardzo często przyczyna to źle prowadzony związek. Dajmy na to, jesteś przez to ją irytujesz i ona jak próbujesz tam nawet potem z nią pożartować, to ona na etapie relacji już jest zła na ciebie. Ciągle ma problemy jakieś z tobą, do ciebie i ty nie potrafisz jej uspokoić. Bardzo częsty przypadek. Kolejny przypadek. Stałeś się facetem, który z nią nie sypia, ona złapała różne wymówki co do seksu, nie ma tego rozładowania napięcia nerwowego, emocjonalnego, no i po prostu dziewczyna chodzi nabuzowana bodźcami świata zewnętrznego. Wreszcie wydziera się na ciebie, bo jesteś pierwszym facetem, przy którym daje po prostu upust swoim emocjom, tak? A ty się dziwisz, co się stało. Oczywiście to jest często powiązane ze schematem dysfunkcyjnym, nieprzepracowane emocje w dzieciństwie, darcie rodziców, krzyki, obrażanie się i tak dalej. Ona tego typu sytuacje transformuje do swojej dorosłej rzeczywistości i potem się okazuje, że ty się zupełnie spokojnie zachowujesz, w sensie nie jesteś nerwowy przy niej, tak? Nie krzyczysz, nie jesteś zły na nią, ale ona po prostu zaczyna się, jest jakaś zbyt, zbyt wrażliwa. Także weźcie sobie to pod uwagę, że nie zawsze samym śmiechem też prowadzicie tą kobietę, ale posłuchała, postarała, przemyśl to wszystko.
Wyciągnij z tego wnioski. Oczywiście w bardzo wielu przypadkach macie ten problem, że zanim sobie to uświadomicie, to już sporo błędów w relacji popełniliście, za bardzo tę dziewczynę może zachwalaliście, za bardzo, za dużo z nią kontaktu szukaliście, za bardzo próbowałeś pokazać wyrozumiałość, tudzież rozwiązać jej problem psychiczny, a na nią to po prostu nie działa. Jak zmieniać emocje? No to już było wielokrotnie, tak? Jest sporo technik, jest technika budowy poczucia winy, jest technika pokazania niedostępności, pokazania za pomocą określeń, że coś straciła. No musiałbyś się tutaj do mnie zgłosić, to byśmy dokładnie pogadali. Polecam w tym temacie też mój najnowszy kurs, bo jeśli kobieta się tak zachowuje, to jak jesteś wyzwaniem, zacznie na ciebie dużo lewać. Przetestuj to w praktyce. Kurs.uwodzeniewdzień.pl/BW2. Najnowszy mój kurs, jak być wyzwaniem dla kobiety dwójka, jeszcze do jutra w niższej cenie. A co zrobić, jak dziewczyna powiedziała, że musi to przerobić i że chce, żebyś został jej przyjacielem? No właśnie i to jest ten problem, o którym mówię, a wcześniej było wszystko dobrze, czyli ona przestała czuć do ciebie namiętność. Może być tak, że wyczuła zbyt dużo wrażliwości, uczuć z twojej strony, to też nie następuje. Może być tak, że na horyzoncie pojawił się facet, który ją dużo bardziej podnieca, pocałował się z nią i rozgrzał ją do czerwoności, także ona godzinami, dniami. Zależy od sytuacji. Na pewno to jest sygnał alarmujący, że to wszystko nie poszło w odpowiednim kierunku. Trochę stosujesz te techniki, ale jak cię jakaś denerwuje, to nie za dużo. <laughs> No bo to te techniki też trzeba odpowiednio dopasować do typu kobiety, do relacji z kobietą, do znajomości z kobietą, do kontekstu relacji. Niektórzy próbują z kontekstu wyjąć moje wypowiedzi, zastosować w danej sytuacji, a w ogóle to się też nie okazuje potem skuteczne. Mało tego, tracisz kobietę, tracisz czas z nią na jakieś dyskusje, a i tak nic dobrego z tego nie wychodzi. Dlatego tutaj też trzeba sobie uświadomić, że czasami się warto ze mną skonsultować, pomogę ci, zrozumiesz więcej, więcej się nauczysz. Pisz do mnie na frywolny@uwodzeniewdzień.pl. Mi bliska koleżanka kazała, bym ją przeprosił. Nie czułem tego, kazałem jej wypieprzać. No, jeśli kobieta To jest dobry komentarz, bo jeśli kobieta wymusza na tobie takie przeprosiny bez powodu, a ty nic nie zrobiłeś, no to tak jakby cię chciała w pewnym sensie opodlić, tak? Obwinić za wszystko. I no niestety, jeśli tutaj ty jako facet podążasz w tym kierunku, to może być słabo. Dajcie, nie mówiliście, że jest coś nie tak. Więc oczywiście, jeśli kobieta wciska ci, że ty po prostu musisz tutaj za wszelką cenę ją przepraszać, a ty nic nie zrobiłeś, ty do niczego tutaj złego nie doprowadziłeś, no to z pewnością to nie będzie zabiegać, nie będzie w dobrym kierunku to wszystko podążać, nie? Czekajcie, bo coś mi się tutaj... Słychać? Dajcie znać. Internet działa. Internet działa, ale mi się Wi-Fi rozłączyło. Dajcie znać teraz, jak to, czy jest trochę lepiej, czy mnie dobrze słychać, bo inaczej to się tutaj nie dogadamy. Teraz normalnie. Coś przerwało, ale było słychać to, co mówiłem, tak? Więc jeśli kobieta wymusza na tobie przeprosiny, że ty masz ją za coś przepraszać, no to tak jakbyś miał się przed nią pokłonić i powiedzieć, że ona ma rację, tak? Generalnie tak to trzeba opisać i no wiesz, no, jeśli ma rację, no to może ma to jeszcze jakiś sens, chociaż uważam, że nie należy przepraszać, bo wtedy zawsze pokazujesz tam tą słabość, że ci bardziej zależy, ale w wielu przypadkach niektóre, jak wiecie, kobiety narcystyczne, one wykorzystują to wszystko, żeby wami manipulować. Taka kobieta ci powie, to mnie nawet nie przeprosisz, to mi nawet nie powiesz, to teraz, to mi nawet nie powiesz, w jaki sposób, to mi nawet nie powiesz, to teraz zrobimy. No właśnie, ona cię próbuje w taki sposób tutaj ustawić, wykorzystać i trzeba sobie z tego wnioski wyciągnąć. W innym przypadku to się może też dla ciebie źle skończyć, bo ty jako mężczyzna będziesz tutaj, no, będziesz się dawał manipulować, szczególnie jak jesteś wrażliwy, ona coś takiego powie, a ty się tutaj może trochę załamiesz, zaczniesz tak naprawdę tłumaczyć i ona widzi twoją słabość. Więc to jest ten problem. No tak samo tutaj Aleksander pisze, kupiłem dziewczynie auto. No to od razu widać, że wiesz, no nawet jak się znacie 2 lata, no to jak ty tyle inwestujesz w tą relację, zastanowiłbym się 2 razy.
Krzysiek, kupiłem auto kobiecie, zawsze starałem się wszystko robić, jej córeczce też pomagałem, robię za granicą, okazało się, że była na baletach i miała romans. No właśnie, to się tak kończy. I teraz wracamy do wniosku, że warto być egoistą, że warto być facetem, który jest skupiony na sobie. Bo tak jak widzisz, no, jeśli kobieta zbyt pewna jest twoich intencji, uczuć, no to zazwyczaj to się tak kończy. Zazwyczaj ona sama może zasabotować relację i oczywiście no, dochodzi do takich tutaj smutnych sytuacji. Pomagam w takich sprawach, pomagam w takich historiach, też warto się do mnie odezwać, napisać, porozmawiać ze mną. Dowiesz się więcej, nauczysz się więcej. Pisz do mnie na frywolny@uwodzeniewdzień.pl i zrozumiesz, jak to wszystko działa, jak wpłynąć na konkretną kobietę w konkretnej sytuacji, wykorzystując te techniki. Kupię dom od razu. No, zdarzały się takie przypadki. Miałem na konsultacji historię, gdzie gość babie autentycznie kupił mieszkanie, bo jemu było żal, że ona miała trudną sytuację taką w życiu i potem sobie tam kochanków sprowadzała, nie? Więc to takie podejście nie działa, to już wam nieraz tłumaczyłem. No musisz być hardy, nieugięty, po prostu musisz wiedzieć, czego chcesz. A wam się czasami wydaje, że z kobietą wszystko załatwicie na miłe uśmieszki. No niestety, czasami to po prostu tak nie działa. Czasami po prostu też trzeba pokazać, że jesteś powiem ci, Aleksander, zaszalałeś. <laughs> Powiem szczerze, że grubo. No dobra, nawet jak dużo zarabiasz, no to stary, szkoda cię, chłopie, to ja ci się dziwię, że ty takie decyzje podejmujesz, nie jesteś wyedukowany i stać cię na to, żeby sobie większe pieniądze w błoto wywalić, wiesz. To tylko będziesz te błędy powtarzał, zamiast się edukować, zamiast sobie, wiesz, zainwestować w te materiały, wyciągnąć z tego wnioski, żeby zobaczyć, jak to wszystko funkcjonuje, działa w praktyce, to ty po prostu bawisz się tutaj w Mikołaja i dziewczynie kupujesz samochód, licząc na to, że będzie dobrze. No a ja tu tłukę od lat, że takie podejście po prostu nie działa, tak? W moich pełnych materiałach masz opisane, co zrobić, jak zadziałać. Teraz masz ten nowy kurs, jak być wyzwaniem 2.0 dla kobiety w niższej cenie. Korzystaj, ucz się, edukuj się po prostu, bo inaczej to będzie słabo. Bo tu się sparzysz, tam potem na kolejnej znowu się załadujesz w coś innego, będziesz chciał w nią zainwestować, będziesz chciał jej coś tutaj Kupić, ale wiecie, to wszystko wynika z niskiej samooceny. Nie czujesz się dla niej wystarczająco dobry, atrakcyjny i pragniesz jej wszystko kupować, pragniesz w nią inwestować, a na końcu jak to się kończy? Na końcu się to kończy tak, że tylko i wyłącznie na tym tracisz i w ogóle nie jesteś w stanie nic zyskać, nie? Więc to jest ten problem. I trzeba sobie z tego wnioski wyciągnąć. Przeanalizuj to wszystko, daj znać, co myślisz. Oczywiście osobiście możesz do mnie napisać, pomagam w takich sprawach, ratuję związki, odzyskuję kobiety. Jeśli masz dość takich sytuacji, zgłoś się do mnie, tak ty, Aleksander, czy kolega, który słucha, zacznij poznawać kobiety na ulicy, umawiać się z nimi, rozwijać relacje, flirtować, a nie jedna kobieta będzie szukała kontaktu, a nie jedna kobieta będzie bardziej zaangażowana, będzie bardziej tobą podekscytowana. Jeśli ty będziesz wiedział już, jak te mechanizmy działają, a jeśli ty tak ryzykujesz i takie ruchy robisz, no bo to są odważne ruchy, wiesz, no, dla wielu gdzieś tam ludzi w Polsce, no to podejrzewam, że taka kwota, co to wymieniłeś, to są lata pracy, jakichś tam wyrzeczeń, a ty tam po prostu jakiejś kobiecie oddałeś to bezinteresownie, gdzie ona tak naprawdę na ciebie w ogóle nie zasłużyła. No i wiesz, to tylko pokazuje, ile dla ciebie to jest warte mieć dziewczynę, a to nie jest <laughs> często aż takie ważne, żebyś miał kobietę, ważne, żebyś miał kobietę, która cię kocha i która angażuje się w relacje, która jest serdeczna, która jest dla ciebie odpowiednia. Przemyśl to wszystko. I jest dużo takich cwaniar. Ja mam wrażenie, że się sporo takich cwaniar zrobiło, które żerują na takich tutaj facetach. I potem ty tutaj wszystko jej finansowałeś, za wszystko płaciłeś i zostajesz z niczym. Dlaczego? No bo kobieta tak do tego podeszła, że facet musi, facet powinien, a reszta ją po prostu nie obchodzi. Przemyśl to wszystko, wyciągnij z tego wnioski. Oczywiście zrozumiesz. Poza live'ami prowadzę tutaj też szkolenia, konsultacje, gdzie to wszystko tłumaczę. No do jutra macie ten kurs nowy, jak być wyzwaniem 2.0, w dużo niższej cenie. Naprawdę warto sobie zainwestować. Poprawisz jakość swoich relacji z kobietami. Zaangażowanie kobiety będzie dużo wyższe. Świetna wiedza. Żebyś nie przegapił, bo potem po promocji niektórzy piszą, a tu się już ceny pozmieniały. Także no niestety, no z jednej strony to są przykre sytuacje, ale z drugiej strony, Aleksander, no ja będę dla ciebie surowy, powiem ci tak, no na co ty liczyłeś? No na co ty liczyłeś? Że sobie kupisz zainteresowanie kobiety i gdzie są teraz ci gawędziarze, biali rycerze, którzy piszą, no jak masz kasę, to masz sukces z kobietami. No gdzie oni są? No.
Więc to chyba nie jest tak do końca, jak widać na podstawie historii kolegi. I wielu gości sobie własne braki poczucia męskości, atrakcyjności rekompensuje tym, że właśnie zarabiają pieniądze i potem przy kobietach próbują się jakoś tutaj pokazać od tej lepszej strony, ale kobieta wyczuje takie braki. I tak naprawdę kupując jej taki drogi ponadprzeciętnie samochód, to ją rozczarowałeś. Bo ja wiem, że ona się mogła ucieszyć, tylko kobiety potem intuicyjnie nabierają takiego podejścia do faceta: on jest taki, on by wszystko dla mnie zrobił, ja się nie muszę o niego starać. Nuda, po prostu nuda. Ona potrzebuje kogoś silniejszego. Tak jak zawsze o tym mówię. Przecież całą tą wiedzę masz podaną, Aleksander, przecież pakiet kursów, nawet 42 materiały wrzuciłem ostatnio, kolega jeden zakupił też na konsultacji. Materialy.uwodzeniewdzień.pl, a ty się nie uczysz i takie błędy popełniasz, nie? No mówię, no kasę odrobisz jeszcze tutaj, no przebiłeś Wojtka. Wojtek to tam chyba na tą panią do towarzystwa wydał, opowiadał, ile on to wydał, ze 140 tysięcy mówi. Pożyczkę dał bezzwrotną. No to słuchaj, no ale ja nie takie historie słyszałem na konsultacjach. Musisz sobie z tego wnioski wyciągnąć. Na przyszłość, tak? Kosztowna lekcja, no ale widzisz. Tak to się kończy. Brak wiedzy, brak odpowiedniego podejścia i ty jesteś ignorantem wobec tej wiedzy, a próbujesz związki dłuższe budować. No to to się musi prędzej czy później, kurwa, tak skończyć, no ale to wiecie. Dobra, Olek dobrze zarabia, odrobi straty, no ale trafi na jakiegoś Piotrka, Wojtka, Grześka, który, wiecie, tam całe życie ciłał kasę, kupił sobie mieszkanie, czy tam dom wybudował, no i trafi na jakąś jędzę, która go z tego ograbi i no i jest dramat życiowy, tak? No bo wiecie, ludzie, każdy jest silny psychicznie, że wyjdzie z tego, tylko niektórzy po prostu się zapijają, tracą pogodę ducha i kończy się to tragicznie. Także warto sobie to uświadomić, co trzeba robić, aby było lepiej. Że tutaj kobietom chodzi o charakter, który je podnieca, chodzi o charakter, który przykuwa ich uwagę, który zdobywa ich zaangażowanie. I niestety, ale jeśli ty takiego charakteru nie masz, no to na co liczysz? Nie wiem, na co liczysz, na szczęście może, ale szczęście się nie zdarza, ponieważ jeśli kobieta tego nie wyczuwa, nie czuje, to jak ma być lepiej? No to jak ma się sytuacja rozwijać w odpowiednim kierunku? No, przemyśl to wszystko, wyciągnij z tego wnioski. Oczywiście też się zapraszam do kontaktu, do rozmowy. Więcej się nauczysz, zrozumiesz na konsultacjach i zobaczysz, jak to wszystko działa w odpowiednim kierunku. Czasami warto sobie, Aleksander, to jest komunikat do takich facetów jak ty. Słuchaj, nawet w tym roku szkolenia sylwestrowe prowadzę, Kraków, 29-30 grudnia. Przyjedź do mnie.
Nauczysz się wszystkiego, zaczniesz kolejne kobiety poznawać, poczujesz, jak to się robi w praktyce, poczujesz się dużo bardziej szczęśliwy. A tutaj w tej relacji, no powiedzmy sobie to wprost, ty byłeś dawcą kapitału. Laska się dorobiła, bez sumienia cię wykorzystała, ale to też wiecie, no nie każda kobieta taka jest. Są laski, które na przykład mają swój honor i nie chcą pieniędzy od faceta przyjmować za bardzo. Niektóre udają, że nie chcą, a potem biorą, a są takie, które bezwarunkowo biorą i nie mają żadnych skrupułów. Także to też zależy od kobiety konkretnej, no ale w twoim przypadku skończyło to się bardzo, bardzo smutno. Warto sobie morał z tej historii wyciągnąć. Oczywiście, jeśli chcecie się więcej dowiedzieć, przeanalizować, zapraszam do kontaktu, do rozmowy. Więcej zrozumiesz, więcej się nauczysz. Nie w jednej relacji z kobietą będziesz osiągał większe sukcesy, rezultaty, kiedy będziesz wiedział, co zrobić, w jaki sposób. No i oczywiście polecam moje pełne kursy, materiały, wejdź sobie tutaj też w tego linka, co mówiłem, ale no ten jak być wyzwaniem 2.0, nowy materiał, to myślę, że każdy z was powinien zobaczyć. No, chyba że chcesz, żeby kobieta cię zostawiła, to już wiesz, co robić. Dawać prezenty, kwiatki, ale nie kupuj, bo wiesz, w kwiaciarni za drogo, pozrywa jakieś, no teraz z łąki nie pozrywasz, no ale jakieś tam badyle zawsze zrywiesz i wtedy cię zostawi. Wtedy cię zostawi, jak chcesz za bardzo. Słychać mnie, czy coś zerwało, bo mam wrażenie, że nie no, niby leci dalej. Pytanie, czy te materiały nie lepiej sprawdzają się, jak kobieta jest trochę podkręcona. Szczepan różne ma materiały, takie na początek relacji, do utrzymania związku, także to zależy od konkretnych materiałów i od tego, jak się je wykorzysta. Wtedy zazwyczaj poczujesz różnicę w zachowaniu, w nastawieniu też kobiety krok po kroku. Oczywiście zawsze możesz też do mnie napisać, porozmawiać ze mną, to ci wytłumaczę, jak to zrobić, jak zadziałać. frywolny@uwodzeniewdzien.pl. Pogadamy, porozmawiamy. Zgłoś się do mnie tutaj i poczujesz, jak to wszystko działa w odpowiednim kierunku. Jak większe sukcesy z kobietami osiągać, dlaczego, w jaki sposób. To czasami trzeba sobie te wątki ze mną na konsultacji przeanalizować, żeby pójść do przodu i osiągnąć dużo, dużo więcej.
Ale oczywiście, no, oprócz materiałów, które masz, zakupisz, praktyka, ciągła praktyka, obserwacja kobiety, próba dokalibrowania się do niej, do jej emocji, w jaki sposób na nią wpłynąć, żeby się angażowała, żeby się sama bardziej starała, żeby szukała z tobą kontaktu. Po prostu, no, musisz się też tutaj dokalibrować do oczywiście sytuacji, więc wyciągnąć sobie z tego wnioski zawsze warto. Masz kursy na wszystko przecież w trakcie i po. No więc właśnie mówię, no to czasami może wy nie zaglądacie, ale ja pod filmami wrzucam linki do moich pełnych materiałów i tam macie wiedzę. Teraz ten nowy materiał też jak być wyzwaniem 2.0 sobie można pobrać. Dobrą, fajną cenę zrobiłem i ty już masz świadomość, słuchając tego, jak rozmawiać z kobietami, co im, jak je nakręcać, jak prowadzić relacje, tylko z tego trzeba korzystać, nie? Kobieta zdrabniała moje imię, zdrabnia moje imię, to mi się lampka zapala, no. Zbyt czuła, zbyt wrażliwa, mówi do ciebie misiu, kochanie. Kurwa, znowu rwie? Czekajcie. Internet działa, tylko to jest jakiś problem z routerem. Mam wrażenie, że to jest jakiś problem z routerem, bo on rozłącza po prostu i akurat ostatnimi czasy się to zaczęło dziać. Więc coś się może popsuło. Podziałało fajnie, także wiesz, no. Jak ci też dziewczyna już komplementy mówi, że jesteś cudowny, żeś misiu jej kochany, najważniejszy, no to ja bym się zastanowił, czy to nie jest właśnie gra uczuć, gra emocji. Czy ona cię próbuje tutaj tobą sterować, podpuszczać, próbuje sprawdzać twoje granice, nie? Bo jeśli ty w to wszystko tak bardzo uwierzyłeś, ty w to wszystko tak bardzo za wszelką cenę jesteś facetem, który ufa, no to się może okazać, że zdecydowanie no dużo więcej na tym stracisz, tak? Bo nabrałeś się na to wszystko, co ona mówi, nabrałeś się na jej tutaj sugestie, a potem się okazuje, tak jak u kolegi, że ona już nie ma dla ciebie czasu albo cię zamieniła na kolejnego. Także to, jak za łatwo jej przychodzą takie słowa na usta, kocham cię, misiu, kochanie, no to czerwona lampka ci się powinna też w głowie zapalić. Ostatnio laska z neta znika o godzinach wieczornych i była dostępna po północy któryś dzień z rzędu, więc jej napisałem żegnam i bloka dałem. <laughs> Słuchajcie, to jest wasze życie. Niektóre laski blokują facetów, zostawiają i sobie z tego nic nie robią, a wy się rozczulacie. Teraz pytanie, czy ty się chcesz rozczulać, chcesz być zbyt miękki, chcesz być zbyt grzeczny, chcesz być zbyt Facetem, który jest w stanie zaoferować wszelkie uczucia tylko i wyłącznie? Czy chcesz być facetem, który jest w stanie dużo więcej zyskać w tej relacji? Poprzez umiejętne angażowanie kobiety, poprzez umiejętne jej wciąganie, zaskakiwanie, pobudzanie emocji. No tak jak wam nieraz mówiłem, tak jak nieraz o tym rozmawialiśmy. Tego się można nauczyć i możesz sobie cały czas wmawiać, że jesteś brzydki, niefajny, ale wiesz. To nie chodzi o to, czy... No dobra, fajnie, jak się dobrze prezentujesz, ale jak nie masz tego wszystkiego dobrze w głowie poustawianego, to też to wszystko się nie będzie rozwijać w odpowiednim kierunku, nie? O, kolejna. Weszła przypadkiem, słuchaj, nie wierzy. To jak nie wierzysz, to nie musisz słuchać. Nikt ci nie każe. Ja nie mówię, że wszystkie kobiety takie są po prostu. Ja mówię, że takie się mogą trafić po prostu, nie? Jak widać na podstawie tych historii, ale czasami facet zachowuje się jak totalny fajtłapa, rozczula się nad nią i przez to ona to wykorzystuje i sobie zagrywa na jego uczuciach, majątku i finansowej sferze, nie? Czy przez takie rozumowanie cierpią naprawdę dobre i szczere kobiety, a co to ma wspólnego z dobrymi i szczerymi kobietami, co ja mówię, <laughs> jak ja to mówię do facetów? <laughs> Jak na tym kobiety mają ucierpieć? Nie rozumiem. Jak facet zrozumiał, żeby po prostu budować relacje oparte na uczuciach, no to raczej kobieta ma dobrze, a nie gorzej, tak? Ale jeśli będzie ją wodził pieniędzmi, będzie żył w błędzie, no to chyba wtedy tamta kobieta też się może poczuć oszukana. Także tutaj nie widzę za bardzo Lenka, nie widzę za bardzo logicznych wniosków z tego, co ja mówię. Nie potrafisz logicznych wniosków z tego wyciągać, co ja mówię chyba. O, no i właśnie, jak się pojawia taka agresja u kobiety, to traktujesz kobietę jak śmieci, to widać, że kobieta tak właśnie traktuje facetów. Agresja w domu, nienawiść do rodziców nawzajem i potem ona to przekłada na takie komentarze, bo ja obiektywnie analizuję relacje. Oczywiście z drugiej strony facet po prostu może też tak kobiety wykorzystywać, nie? Więc te często schematy, które opisuję, też można zastosować uniwersalnie. Zawsze warto się do mnie zgłosić, jak masz taki problem. Warto więcej zrozumieć, nauczyć się. Zapraszam na konsultacje, na szkolenia. Pomogę ci naprawić relacje, odzyskać dziewczynę.
Dlaczego kobieta z małym dzieckiem nie docenia tego, że zapierdzielasz za granicą i wspomagałeś jej? Bo ona tego nie docenia, bo dla niej się liczy hipergamia. Ma dziecko, to dziecko ma być zdrowe, wychowane dobrze, potrzeby dziecka powinny być zaspokojone. No a ty byłeś dawcą kapitału, tak? Tak jak ci tłumaczę. Dlaczego ona ma to doceniać? Wiesz, docenić to cię może kumpel, że mu w trudnej sytuacji pożyczyłeś pieniądze, nie? Kolega cię może docenić, ale kobieta, ona cię traktuje jako słabą jednostkę. Dajesz jej kasę, wszystko fundujesz za friko, zero wymagań, no to po prostu idealny frajer do wydojenia, a potem ona mu tam napisze, że zapomniała, że jej kasę pożyczała, a ty będziesz sobie tam cicho płakał. Dlaczego ona tak się zachowuje? Życie. No widzisz. <laughs> Lenka w pracy zasnęła, bo była szczera. Dobra, słuchaj, no takie masz historie, Magdalena, że tam zasypiasz w pracy, ale my tutaj, wiesz, rozmawiamy o tematach typowo dla facetów, także słuchaj, nie na temat trochę. Słuchajcie, no nie przeczę, no niektórym facetom to odpowiada, no jak chcesz być pantoflem, chcesz, żeby ta kobieta kierowała twoim życiem i wszystko dla niej poświęcać, słuchaj, twoje życie, tak? Tylko że zazwyczaj może się okazać, że w tej relacji wcale nie będziesz szczęśliwy, bo tak nie wygląda twoja natura, prawdziwa natura, tak nie wyglądają twoje prawdziwe potrzeby. Przemyśl sobie to wszystko, wyciągnij z tego wnioski. Oczywiście zapraszam do kontaktu, do rozmowy. Więcej się dowiesz, nauczysz na konsultacje, na szkolenia i też oczywiście polecam mój nowy kurs Jak być wyzwaniem 2.0 dla kobiety. Do jutra jeszcze taniej. Pobierz sobie, naprawdę świetna wiedza. Dzięki czemu poczujesz różnicę. Pozdrawiam, polecam, cześć.